Chwilę mnie tutaj nie było, więc tytułem wstępu opowiem, co się działo w międzyczasie, że chwilowo zawiesiłam nagrywanie naszej serii na temat czterdziestu ośmiu praw władzy Roberta Greena. Mianowicie ja potrzebowałam takiego czasu dla siebie, żeby pomyśleć o formule tych naszych nagrań i przydarzyło się coś takiego, co być może części z Was się również przydarzy, jak zaczniecie opowiadać, publikować, nagrywać, pisać. Mianowicie zaczniecie porównywać się z innymi i chcieć ulepszyć to, co w formie chcecie przekazać i zaczniecie szukać, jak to robią inni. No i też, też trochę tak zaczęłam się rozglądać, zaczęłam sprawdzać, co ludzie oglądają, jak to jest zmontowane, w jakiej formule, czy nie za długo nagrywam, czy nie za wolno mówię i tak dalej, i tak dalej. No i to doprowadziło mnie do takiego miejsca, gdzie przestałam czuć, że robię coś po swojemu. A to jest dla mnie bardzo ważne, żeby stworzyć takie miejsce, gdzie właśnie zatrzymujemy się na chwilę i po prostu myślimy nad tym, co świat nam opowiada i jak my chcemy reagować. I gdy poczułam, że za bardzo spinam się tym wszystkim, to pomyślałam sobie, że zrobię sobie przerwę po prostu, że potrzebuję nabrać dystansu do różnych tematów, no i też do formy i też do tego, jak funkcjonują obecnie social media, co tam można znaleźć, o czym ludzie opowiadają. No i ja osobiście ogólnie czuję się przebodźcowana tym, co się dzieje online. I szukam bardzo często takich miejsc, gdzie można naprawdę złapać oddech i żyć powoli. Bo ja się w taki sposób wychowywałam, że życie toczyło się powoli i na pewno nie pędziło tak, jak teraz pędzi. To miejsce, które chcę tworzyć, będzie inne. I nie chcę gonić za algorytmami i nie chcę gonić za dużą publicznością. Nie chcę być na usługach tego świata, który tak pędzi i nie jest to moją intencją, żeby dokładać do tego całego chaosu i hałasu. Więc pomyślałam sobie, że ta przestrzeń nasza to będzie takie po prostu spotkanie na pogaduchach, mimo że na razie to głównie ja będę mówić, ale może kiedyś będziemy spotykać się na żywo i sobie opowiadać i wymieniać się refleksjami. I pomyślałam sobie, że zamiast oglądać, jak to robią inni, zrobię to po prostu tak, jakbym ja to chciała zrobić. Nawet jeśli dla kogoś to będzie formuła z lat dziewięćdziesiątych, zupełnie przestarzała, bo teraz należałoby mieć trzy różne kamery, trzy różne kąty, ciągle wrzucać tu jakieś informacje. Myślę sobie, że zarówno ja, jak i moi znajomi mają tego dosyć i nie zamierzam iść tą drogą.
A jeśli to będzie dla kogoś nudne, to po prostu tu nie zostanie. A jeśli ktoś będzie miał akurat czas, zrobi sobie na spokojnie kawę, będzie chciał złapać oddech w ciągu pracy i posłuchać to, co mam do powiedzenia, to serdecznie zapraszam.